Dzień dobry, dobry wieczór właściwie. Krótko o samym spotkaniu, bo to ostatnie spotkanie, więc też nie chciałbym też tutaj jakby zabierać Państwu dużo czasu. Jeśli chodzi o pierwszą połowę, to uważam, że mieliśmy sporą kontrolę. Radomiak głównie po kontraatakach próbował swoich szans. Sytuacja Grzesika z początku meczu, natomiast my schodziliśmy po pierwszej połowie do szatni z wynikiem 1-0, natomiast uważam, że powinniśmy zdobyć minimum jedną bramkę więcej, bo tych sytuacji było sporo, także generowaliśmy, wchodziliśmy w pole karne, natomiast nie zamienialiśmy tego na gole. Jeśli chodzi o drugą połowę, no to Radomiak wszedł dobrze z golem, bardzo podobnym jak w Mielcu, gdzie wiedzieliśmy, że te piłki dochodzące bite na bliższy słupek grają. Pomimo tego, że się też przygotowywaliśmy na to, nie byliśmy w stanie w tej sytuacji tego wybronić. Trochę byliśmy ustawieni za wysoko i przez to jakby znalazł bodajże Alves lub Tapsoba, już nie pamiętam, tą piłkę między, przeszła naszą ósemkę i dziewiątkę i dzięki temu wyrównali. Natomiast odpowiedź uważam w świetnym stylu, bo odpowiedzieliśmy całkiem szybko po rzucie wolnym, najpierw średnim, potem po rzucie wolnym niskim. W końcówce sporo takiej nerwowości. Brakowało nam trochę utrzymania się przy piłce na połowie rywala. Ogólnie druga połowa pod kątem tego utrzymania piłki nie była najlepsza w naszym wykonaniu. Natomiast Radomiak sprezentowaliśmy bramkę w prosty sposób. Wyrównanie, nie wyrównanie, tylko przepraszam, bramka na 3-2 i zrobiło się nerwowo. Potem Radomiak napędzony trybunami obijał słupki, natomiast wybroniliśmy się i szacunek dla zespołu, bo Radomiak, bo ostatni raz tutaj z Zagłębiem Lubin przegrał, o ile pamiętam, więc nie przegrywał długo, więc cieszę się, że tak kończymy ten sezon dwoma zwycięstwami. Też oczywiście głównym celem Beniaminka jest zawsze utrzymanie się w pierwszym sezonie, natomiast my postawiliśmy sobie cel, żeby pobić ten wynik sprzed kilkudziesięciu lat najlepszy Motoru w Ekstraklasie, czyli miejsce 9. Dzisiaj kończymy na miejscu 7 i jest to historyczny rezultat.
Jakby w 75-lecie istnienia klubu osiągnęliśmy najlepszy wynik w historii tego klubu. Też bardzo chcieliśmy wygrać z tego względu, że tutaj w ostatnich 5 latach, jeszcze zanim po tej erze SA37 Radomiak był beniaminkiem z największą ilością punktów, więc dzisiaj część z Państwa pewnie niezadowolonych, że to miano zabraliśmy, natomiast zdobyliśmy o punkt więcej razem z GKS-em Katowice i ta średnia punktowa jest najwyższa od czasu Górnika Zabrze z sezonu 2016-17, także nie chcieliśmy tylko przebywać w tej Ekstraklasie, chcieliśmy się pokazać z jak najlepszej strony w każdym meczu i uważam, że tak było, że nawet dzisiejszy mecz pokazał, że Motor jest w stanie dać emocje, a przy tym też osiągać pozytywny rezultat, także ja mogę podziękować w imieniu trenera Stolarskiego, bo to też jakby dzisiaj zastępuję, na pewno trener Stolarski podsumuje sezon poprzez jakby inny kanał komunikacyjny, natomiast ja dziękuję wszystkim zawodnikom, sztabowi, wszystkim pracownikom klubu, bo pracowaliśmy wszyscy jako całość na to, żeby ten historyczny rezultat osiągnąć i ja personalnie mogę powiedzieć, że jestem dumny, że jestem częścią tej pięknej historii Motoru Lublin, gdzie po dwóch awansach z drugiej ligi do pierwszej, z pierwszej ligi do Ekstraklasy, dzisiaj przypieczętowaliśmy ten trzeci sezon najlepszym miejscem w historii klubu.